No, witam Was bardzo serdecznie. No i tak, dobrze widzicie, ja jestem w górach. Za mną stoi rower górski, a to może oznaczać tylko jedno. Seria rowerowa wraca w góry. Dokładnie tak, moi drodzy, po prawie dwuletniej przerwie postanowiłem wrócić do kolarstwa górskiego. No i muszę Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę z tej decyzji, no bo nie ukrywam, ale brakowało mi tego jeżdżenia po górach, tego klimatu, tej adrenaliny. Także wydaje mi się, że no, tegoroczny sezon rowerowy będzie ciekawy, będzie urozmaicony, nie będzie takiej monotonii, no bo wiecie, z jednej strony będą te wyprawy gravelowe, długodystansowe, a z drugiej strony będą wypady w góry, także będzie, e, będzie ciekawie i wydaje mi się, że nie dojdzie do takiego, powiedzmy to, wypalenia rowerowego, tak? No bo nawet jak mi się gdzieś tam gravel znudzi, no to sobie wskoczę na górski, jak mi się trochę górski znudzi, no to sobie wskoczę na gravel, także no wiecie, o co mi chodzi. Trasy, które sobie przygotowałem na ten rok, też zapowiadają się, przynajmniej na papierze, bardzo ciekawie, także jestem jak najbardziej pozytywnie do tego wszystkiego nastawiony. No dobrze, a co dzisiaj? Dzisiaj zabieram Was na wyprawę w Beskidzie Małym. Ja już wyjechałem sobie, pewnie, nie wiem, czy to widzicie na kamerce, wyjechałem sobie już na szczyt, jakim jest Potrójna. Nie jest to dla mnie nowy szczyt, no bo już tutaj byłem pieszo, dzisiaj pierwszy raz rowerem. No i ogólnie w, w tym rejonie robię taką pętlę, coś około trzydzieści kilometrów, trochę ponad kilometr, jeżeli chodzi o podjazdy. Wszystko właśnie w formie takiej fajnej pętli, także nie trzeba się martwić, wiecie, o jakieś dojeżdżanie. Zostawiłem sobie tam na dole samochód, robię kółko, no i z powrotem wracam w dokładnie to samo miejsce, także jak najbardziej spoko. No i to tyle chyba tytułem wstępu. Ogólnie też chciałem przyjechać w góry, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda od strony technicznej, w sensie czy jest jakieś błoto i tak dalej. No bo wiecie, no wiosna już trwa od jakiegoś czasu, no ale w górach ona, wiadomo, przychodzi z lekkim opóźnieniem, więc chciałem to wszystko dzisiaj sobie zweryfikować. No i w tych takich zacienionych miejscach, gdzie tam jeszcze auta jeżdżą i to jest rozjeżdżone, no to tam jest błoto, ale tak jak tutaj na takiej polance, gdzie świeci słoneczko, no to jest przepięknie idealna nawierzchnia do jeżdżenia na rowerze.
Także myślę, że no wiadomo, ten walor estetyczny może nie jest na najwyższym poziomie, ale myślę, że za parę tygodni już to wszystko się poprawi. To tyle. Ja jeszcze sobie chwilę tutaj odpocznę, no bo ten podjazd z parkingu na szczyt trochę mnie umęczył. No i jadę dalej w tamtą stronę. Jeżeli chodzi o tą moją dzisiejszą trasę, no to miejcie na uwadze, że ja nie jadę jakimś oficjalnym szlakiem rowerowym. Po prostu tak sobie tutaj trasę wytyczyłem, no i jadę. Mówię o tym dlatego, że będą gdzieś tam fragmentami trudniejsze odcinki. Gdzieś trzeba będzie zejść z roweru, trzeba będzie go podprowadzić, bo będzie dosyć stromo. Przy zjeżdżaniu też może być momentami niewygodnie. Także miejcie to na uwadze, że ja nie jadę jakimś oficjalnym szlakiem rowerowym tutaj w Beskidzie Małym. Ogólnie wejdźcie sobie na mapę, no i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Jak sprawdzałem, wszystko powinno być przejezdne, tylko wiadomo, mogą być jakieś trudniejsze fragmenty, gdzie trzeba będzie jednak uważać albo po prostu zejść z roweru i jakiś tam kawałek sobie przejść.
Moi drodzy, zdradzę wam teraz sekret, o którym prawdopodobnie no nie mieliście pojęcia i dzisiaj to właśnie ja odmienię wasze życie. A mianowicie statystycznie za każdym fajnym zjazdem czyha niefajny podjazd. No i tutaj niestety jest taka lekka kiszka. Pewnie wy tego tak i tak nie zobaczycie raz, że słońce, a no teraz lepiej może widać, ale raczej kamerka sportowa to wypłaszcza. Nie wiem, no może da się tutaj wyjechać, może ktoś wyjeżdża, jak wyjeżdża to kask z głowy, szanuję jak najbardziej. Ja się tutaj nie męczę, tylko sobie to wyprowadzę i potem jak już to nachylenie będzie mniejsze, no to wsiadam na rower i jadę dalej. Jak przedtem patrzyłem, to jestem na jakimś chyba piętnastym kilometrze. Także no już prawie połowa, połowa już za mną, także jest spoko. Ale dzisiaj pogoda na, na rower to dziesięć na dziesięć. Nie jest gorąco, nie jest zimno, słoneczko, fajna nawierzchnia. Oczywiście tam, gdzie nie ma błota. Ale no wiecie, nie ma co narzekać, jak na kwiecień. Jest wybornie. Ogólnie tutaj, gdzie teraz jadę, znaczy no gdzie tam jadę, wyprowadzam rower, bo przecież jest takie nachylenie, że głowa mała. Ale tutaj ogólnie cały czas prowadzi droga krzyżowa. Teraz jestem pod stacją czwartą. Widok cierpiącej matki. Ona się zaczyna tam koło kościoła, który, który mijałem przedtem. Bardzo jestem ciekaw, jak wygląda finał tej drogi krzyżowej, ale no, to jest chyba taka prawdziwa droga krzyżowa, bo tutaj no nie ma miękkiej gry i osoby bez kondycji no to raczej nie podołają. Uff, no nic. Wyprowadzam dalej rower. Mam nadzieję, że niebawem się to już wypłaszczy. No i moi drodzy, tak jak wam mówiłem tam na dole, w sensie przedtem, nie wiem, czy to było na dole, ale przedtem, to nie jest stricte szlak rowerowy. Zresztą myślę, że to teraz w jakimś stopniu widać. Tu ciężko by się szło bez roweru, a z rowerem to już w ogóle tragedia. Także no, miejcie to na uwadze, że fragmentami nie będzie lekko. No pot to mi się już leje po każdej części ciała.
No i chyba się udało. Jak dobrze patrzę na mapę, no to już wyjechałem pod, pod tą górę, ale no tu się przygotujcie. To jest chyba, znaczy jak teraz wyjechałem, to mam chyba już za sobą dwanaście trzynaście kilometrów, ale ogólnie popatrzcie sobie na mapę. Tam będzie kościół, droga krzyżowa, no i od tamtąd zaczyna się taka ciężka wspinaczka, tam raczej no nie ma opcji, żeby chyba wyjechać rowerem. Trzeba to wyprowadzić. Ale teraz przede mną przepiękne widoki tam na góry. Na kamerce sportowej na pewno tego tak nie widać, ale no wierzcie mi, że jest naprawdę spoko. Jeszcze to jest wszystko takie przymglone, niestety, ale myślę, że za miesiąc, może nawet wcześniej, ta widoczność będzie tutaj jeszcze lepsza. Uff, przepięknie. Chwilę sobie tutaj chyba posiedzę, zjem coś, bo zgłodniałem, no i będę zjeżdżać dalej. Jak teraz widzę, to tutaj jest jakiś fragment asfaltowy i chyba nim mam przez chwilę jechać. Zobaczymy, czy to potem zrobi się, może zmieni się ta droga w jakąś bardziej terenową. Czas pokaże. Na razie trzeba się zregenerować.
No tylko się zastanawiałem, w którym momencie coś się wykrzaczy na tej trasie. Kurczę, zjeżdżam sobie tutaj z górki tak elegancko. No i patrzę, no taka, wiecie, no jest tutaj niby ubita ziemia i tak dalej. Więc sobie tędy przejadę elegancko i gdzieś tutaj już na trawę wyjadę. A się okazało, że to w ogóle nie było ubite. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tam ja stałem, bo moje buty aktualnie wyglądają tak. Rowerem się tam zapadłem. Jezu, jeszcze zacząłem się, e, wiecie, przestraszyłem się trochę, że to jest jakieś mini bagno i mnie, że i mnie wciągnie i nie wyjdę z tego. Ale w ogóle to nie wyglądało. Wiecie, jak tam zjeżdżałem z tamtej z perspektywy, że, że to, to jest takie błoto miękkie. Ach, a już się cieszyłem, że względnie czyste wrócę do domu. Dobrze, że mnie tam nie wciągnęło. Ajajaj. Góry, góry. Uff. Jedziemy dalej. No i musiałem sobie zrobić przerwę, bo znowu takie, znowu taki ostry podjazd, ale na szczęście jest to już ostatni podjazd i potem dojeżdżam do tego fragmentu tam w okolicach szczytu i będę wracać dokładnie tym samym szlakiem. Więc doszedłem do wniosku, że co nieco już mogę wam teraz powiedzieć o tej trasie i ogólnie takie moje przemyślenia, czy warto tutaj przyjeżdżać, czy nie.
No, widzieliście, jak ta trasa wygląda, więc jeżeli czegoś takiego szukacie, no to śmiało zabierajcie rower i przyjeżdżajcie. No ja jednak mam takie trochę mieszane uczucia, no bo jednak widać, że to jest trasa, że nie jest to trasa rowerowa i są takie fragmenty, które no dosyć mocno dają w tyłek. Wiecie, jakiś stromy zjazd i potem znowu podjazd, ale no fajnie by było, jakby był jakiś taki yy, chociaż prosty odcinek, gdzie można się fajnie rozpędzić z tego zjazdu i potem łagodnie na przykład pod tą górkę sobie podjechać. No tutaj ciężko coś takiego i finalnie kończy się to tym, że trzeba rower wyprowadzać, także to mi się nie podobało. No i no, takie są moje odczucia. No, wydaje mi się, że właśnie widać, że to jest szlak yy, pieszy i, i to nie jest aż tak fajne pod rower. Aczkolwiek no, nie ukrywam, że były fragmenty, które mi się bardzo podobały, jeżeli chodzi tutaj o aspekt rowerowy. Bardzo fajnie się jechało i nie mamy zastrzeżeń. No ale tak jak mówię, no też było sporo takich fragmentów, które po prostu dały w tyłek. No i teraz już od Was zależy, czy czegoś takiego szukacie na rower, czy coś takiego Wam odpowiada. Odpowiadają Wam takie fragmenty, gdzie trzeba podprowadzać rower, trochę się upodlić i tak dalej. Jeżeli tak, no to śmiało przyjedźcie sobie tutaj i tą trasę zróbcie, możecie ją też zmodyfikować, czemu by nie. No a jeżeli yy, nie podoba Wam się to właśnie ten aspekt taki, że no nie do końca to wszystko jest pod rower, no to może poszukajcie czegoś innego. Takie są moje przemyślenia odnośnie tej trasy. Za mną przepiękny znowu widoczek. No i nie ma co ukrywać, brakowało mi tego, brakowało mi takiego pojeżdżenia w górach, bo jednak jest to zupełnie coś innego niż, niż jazda na gravelu. Tutaj jednak trzeba się skupić, ta głowa musi być mocno skupiona na trasie, więc fajnie się człowiek tutaj może zresetować. No nic, biorę rower i walczę jeszcze z tym osta- ostatnim podjazdem, no i potem już na szczęście z górki aż pod parking.